Popularniejsze, więc y, myślę, że aktualnie przecieramy szlaki i dzięki nam będą mieli łatwiej później młodsi twórcy, którzy będą dopiero z tym wchodzić. Śmiałem.
E, Adrian, e, o jedną rzecz, bo widziałem tutaj na czacie, że e, ludzie gdzieś tam mieli takie małe ale odnośnie Pasuta, który na wywiadzie u Kaniowskiego powiedział, że
Słucham. Mhm. Tak, y, też została ta sytuacja wyjaśniona. Y, rozmawiałem z Pasutem od razu, jak zobaczyłem wywiad, do niego zadzwoniłem, bo ja nie chcę, żeby ktoś był na mi za złe.
to jest też twój kolega z, z klubu w sumie, nie?
Tak, tak. Y, jeżeli chodzi o Pasuta, no to ja do niego zadzwoniłem od razu, jak zobaczyłem ten wywiad, nie? I powiedziałem, stary, że jakby ja podszedłem do ciebie, zapytałem się ciebie, czy nie ma żadnego problemu, że robimy live'a. Zadałem mu to pytanie z dziesięć razy yy, wtedy, czy w tym momencie aktualnie się czuję okej, żebym coś nagrywał, czy nie. Za każdym razem, jak do niego podchodziłem, yy, to ten, to też, ale też nie było to czegoś takiego, że ja za nim biegałem, czy coś, on gdzieś tam sobie w tle chodził. Ale on powiedział, że w tym wywiadzie, co on mówił, to nie chodziło głównie o mnie, tylko że chodziło o harmider w szatni. Że ktoś tam wchodził, wychodził, ja nie wiedziałem, ja jakby też nie jestem w stanie ci powtórzyć, yy, ale ja z Pasutem yy, mam wszystko wyjaśnione yy, i powiedział, że nie chodziło o mnie, ale że w sumie nie pamiętam, czemu użył tak yy, słów, że Meduza chodził, wszystko nagrywał, ale rzeczywiście yy, z nim rozmawiałem, to powiedział, że, że, że to nie chodziło o mnie. Nawet na live to robiłem, także fajnie, jakby ktoś odnalazł shota i możecie też to puścić.
Wytłumaczone w każdym razie.